Sans?
Tak, bracie.
Ostatnio zastanawiam się, dlaczego tutaj w Snowdin panuje taka bieda. Mało kto chce tu mieszkać, nawet nie mamy żadnych dróg.
No wiesz, Papyrus, Snowdin nie jest żadną metropolią.
Owszem, ale tak się zastanawiam, czy to jest nasza wina.
Co masz na myśli?
Widzisz, ostatnio miałem sen. Moni.
Ciekawe, ale jak miałoby dojść do takiego rozwoju waszego miasta?
Widzisz, w tym śnie ujrzałem pewnego człowieka.
Człowieka, powiadasz. Pamiętasz może, jak wyglądał, jak się nazywał?
Trudno mi opisać jego wygląd. Był
Przepraszam, teraz widzę, już zbłądziłem. Ślepo uwierzyłem w lewacką propagandę. I dziękuję ci, że otworzyłeś mi oczy. Wybudziłeś mnie z transu.